Czy wyobrażasz sobie, że zarabiasz pieniądze wtedy, gdy śpisz, podróżujesz, trenujesz, czy spędzasz czas z dziećmi? Brzmi jak science fiction? A może jak obietnica z podejrzanej reklamy? Nie! Dochód pasywny to realna strategia na budowanie stabilnej przyszłości, nawet bez porzucania etatu. W dzisiejszym wideo pokażę Ci, czym naprawdę jest dochód pasywny, dlaczego warto go budować i przedstawię konkretne, sprawdzone pomysły, które możesz zacząć wdrażać już dziś. Zostań do końca, a na końcu dowiesz się, jak zbudować swój pierwszy system pasywnego dochodu krok po kroku. Co to jest dochód pasywny? Tradycyjnie zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest dochód pasywny? To pieniądze, które wpływają na Twoje konto regularnie, nawet wtedy, gdy nie pracujesz aktywnie. W odróżnieniu od tradycyjnego dochodu z etatu czy z faktur za usługi, w przypadku dochodu pasywnego nie musisz codziennie poświęcać czasu, żeby zarabiać. To efekt świetnego pomysłu i dobrze zaplanowanej strategii, która działa niezależnie od Twojej aktywności. Wyobraź sobie kurs online, który raz nagrasz, udostępnisz, a później sprzedaje się przez cały rok, albo sklep internetowy, w którym zamówienia realizują się automatycznie dzięki integracjom i zautomatyzowanej logistyce. Sekretem jest stworzenie produktu lub modelu sprzedaży, który z czasem zaczyna pracować sam na siebie i na ciebie, podczas gdy ty opalasz się na Malediwach, wychodzisz na spacer z dziećmi albo po prostu pracujesz na swoim głównym etacie. To właśnie ta niesamowita elastyczność sprawia, że dochód pasywny przyciąga dziś tylu przedsiębiorców, freelancerów, a także osób, które chcą uniezależnić się od jednego sposobu zarobkowania. Dochód pasywny może mieć wiele form, od inwestycji w nieruchomości czy dywidend z akcji, aż po e-booki czy sprzedaż produktów cyfrowych w internecie. Ale ważna uwaga! Pasywny nie oznacza bez wysiłku. Na początku trzeba włożyć pracę, żeby system mógł później działać automatycznie. Teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego warto inwestować w dochód pasywny? Powiedzmy sobie szczerze, inflacja, niepewność gospodarcza, bezustanne zmiany na rynku pracy i rosnące możliwości sztucznej inteligencji sprawiają, że dodatkowe źródło dochodu nie jest już luksusem, a koniecznością. Dochód pasywny daje Ci bezpieczeństwo i spokój ducha. Dzięki niemu nie musisz martwić się tym, co stanie się, jeśli stracisz pracę, zachorujesz lub po prostu potrzebujesz przerwy. To Twoja prywatna finansowa poduszka bezpieczeństwa, która chroni w trudniejszych momentach, a także daje możliwość rozwoju. Możesz inwestować, planować dłuższy urlop, poświęcić więcej czasu rodzinie albo zbudować kolejny projekt. Co więcej, budowanie dochodu pasywnego uczy Cię strategicznego myślenia, planowania i efektywnego wykorzystania zasobów. Niezależnie od tego, czy tworzysz kurs online, Piszesz e-booka, inwestujesz w produkty cyfrowe czy rozwijasz własny sklep internetowy. To sposób na rozwój, który nie wymaga nieustannej obecności i czasu od do. Choć początki często wymagają większego zaangażowania, efekty bywają naprawdę satysfakcjonujące, zarówno finansowo, jak i życiowo. Bo pamiętaj, że dochód pasywny to nie tylko zarobek, to też styl życia, który pozwala myśleć długoterminowo i działać z większą swobodą, zdecydowanie odważniej. Przedstawię Ci trzy przykładowe obszary, w których możesz zacząć działać. Po pierwsze, dochód pasywny online. Zarabianie w tle jeszcze nigdy nie było tak dostępne. Wystarczy internet, dobry pomysł, trochę kreatywności i systematyczność. Dochód pasywny nie oznacza już tylko wynajmu mieszkań czy inwestycji na giełdzie. Oto najciekawsze pomysły online, które możesz zacząć już dziś. Pierwszy pomysł to dropshipping, czyli model, w którym zamówienia trafiają bezpośrednio od dostawcy, który wysyła produkt do klienta. Dzięki temu nie musisz mieć własnych zapasów ani magazynu. Zarabiasz na różnicy między ceną hurtową a detaliczną. To świetny sposób na start w e-commerce bez dużych inwestycji początkowych. Drugi sposób to kursy online, czyli prawdziwa kopalnia złota. Raz nagrany kurs możesz sprzedawać nawet setkom tysięcy osób bez dodatkowej pracy. Platformy e-learningowe umożliwiają pełną automatyzację sprzedaży i obsługi kursantów. Masz wiedzę z jakiejś dziedziny? To może być Twój pierwszy krok do dochodu pasywnego. Trzeci pomysł to e-booki i publikacje cyfrowe, które działają na zasadzie tworzysz raz, sprzedajesz wielokrotnie. Możesz je sprzedawać przez własny sklep, na Allegro czy na platformach zagranicznych. E-booki to świetny sposób na dzielenie się wiedzą i budowanie marki osobistej. Czwarty sposób to marketing afiliacyjny, co oznacza, że za każdą sprzedaż swojego linku partnerskiego otrzymujesz prowizję. Możesz promować produkty na blogu, na YouTubie, TikToku czy w newsletterze. Nie musisz tworzyć własnych produktów. Promując cudze, zarabiasz z każdej transakcji. Piąty sposób to blog tematyczny, który przyciąga użytkowników dzięki wartościowym treściom, a ty zarabiasz na reklamach Google Ads lub linkach afiliacyjnych. Wymaga regularnej pracy na początku, ale z czasem może przynosić stabilny dochód pasywny. Szósty pomysł to kanał na YouTubie, czyli na platformie, gdzie twoje filmy zarabiają na reklamach przez lata. Dodatkowo możesz współpracować z markami i polecać produkty. Jedno wideo może pracować dla ciebie przez miesiące, czy nawet lata, nawet wówczas, gdy śpisz. Siódmy pomysł to produkty cyfrowe, takie jak na przykład szablony graficzne do C V, presety do zdjęć, muzyka stokowa czy grafiki. Tworzysz raz i sprzedajesz wielokrotnie. Platformy typu Etsy czy Creative Market umożliwiają globalną sprzedaż. Ósmy pomysł to fotografia stokowa, czyli sposób dla fotografów na zarabianie przez lata. Zdjęcia wrzucone raz na banki zdjęć, takie jak Shutterstock, mogą generować dochód przez bardzo długi czas. Możesz też tworzyć fotorealistyczne grafiki A I. A jeśli myślisz o własnym e-commerce jako sposobie na automatyczny przychód, platforma Shoper może Ci pomóc zbudować sklep który działa nawet wtedy, gdy ty odpoczywasz, ale o tym więcej za moment. Drugim obszarem, wokół którego możesz zbudować swój dochód pasywny, są inwestycje i finanse. Oprócz pomysłów online istnieje cała kategoria bardziej tradycyjnych, ale sprawdzonych sposobów na dochód pasywny związany z inwestycjami. A oto kilka przykładów. Pierwszy z nich to akcje dywidendowe, czyli sposób dla tych, którzy lubią przewidywalność. Inwestując w akcje spółek, które dzielą się zyskami z akcjonariuszami, możesz liczyć na kwartalne lub roczne wypłaty dywidendy. To świetna opcja, jeśli szukasz dochodu, który dodatkowo może rosnąć wraz z wynikami firmy. Drugi sposób to E T F-y i fundusze indeksowane, które pozwalają inwestować w całe indeksy bez konieczności kupowania poszczególnych akcji. To dobry sposób na dywersyfikację portfela i budowanie kapitału w czasie bez konieczności aktywnego zarządzania inwestycjami. Nie musisz być ekspertem giełdowym. Trzeci pomysł to oczywiście nieruchomości na wynajem, czyli klasyka gatunku. Zakup mieszkania czy lokalu użytkowego i jego wynajęcie zapewnia stabilne wpływy miesięczne. Możesz wynajmować długo lub krótkoterminowo, a dobrze wybrana lokalizacja to klucz do sukcesu. Czwarty pomysł to reity, czyli opcja dla tych, którzy nie chcą kupować fizycznych nieruchomości. Real Estate Investment Trust to fundusze inwestujące w nieruchomości komercyjne, które wypłacają dywidendy i można je kupić tak samo jak akcje. Piąty pomysł to pożyczki peer-to-peer. Na platformach takich jak Mintos czy Peerberry pozwalają inwestować w pożyczki udzielane innym osobom lub firmom. Twoim zyskiem są regularne odsetki, ale warto też ocenić ryzyko niewypłacalności. Szósty pomysł to robodoradcy, czyli automatyczne platformy inwestycyjne. Algorytmy, które na podstawie Twojego profilu ryzyka inwestują automatycznie w portfel złożony z E T F-ów, obligacji i akcji. Idealne dla osób, które chcą inwestować bez wiedzy eksperckiej. Kolejne pomysły, o których opowiem, będą krążyły wokół minimalnej inwestycji. Nie masz dużo kapitału na start? Żaden problem. Oto pomysły, które możesz zacząć praktycznie od zera. Pierwszy pomysł to wynajem niewykorzystanych przestrzeni. Garaż, piwnica czy nawet wolny pokój mogą generować comiesięczny dochód. Ludzie ciągle szukają miejsca do przechowywania rzeczy, mebli czy sprzętu sezonowego. Pomysł drugi to wynajem sprzętu. Rzadko używane narzędzia, sprzęt fotograficzny czy sportowy mogą pracować na siebie. Wystarczy wystawić je na lokalnych platformach ogłoszeniowych. Pomysł trzeci to automaty sprzedające. Wystarczy raz zainwestować i ustawić w ruchliwym miejscu, by regularnie zarabiać na napojach czy przekąskach. Obsługa jest minimalna. Tylko uzupełnienie towaru. Pomysł czwarty to program cashback. Rejestrując się w programach cashback, odzyskujesz część wydanych pieniędzy na codzienne zakupy. To prosta forma pasywnego zysku bez dodatkowej pracy i inwestycji. Pomysł piąty to Rękodzieło. Masz zdolności manualne? Sprzedawaj własne wyroby na Etsy, Allegro czy we własnym sklepie online. To sposób na monetyzację hobby przy minimalnych kosztach. A więc jak zacząć od zera? Budowanie dochodu pasywnego od zera może brzmieć jak plan na wiele lat, ale w rzeczywistości to kwestia dobrego pomysłu, planu i systematycznego działania. Najważniejsze to zacząć od wyboru modelu, który wymaga niewielkiej inwestycji finansowej i wpisuje się w Twoje zainteresowania lub umiejętności. A oto trzystopniowy plan na start. Krok pierwszy. Research i wybór metody. Wybierz jedną metodę, która nie wymaga dużego wkładu. Może to być stworzenie prostego produktu cyfrowego, dołączenie do programu partnerskiego czy uruchomienie dropshippingu. Nie próbuj robić wszystkiego naraz. Skup się na jednej rzeczy i zrób ją dobrze. Krok drugi. Systematyczna praca. Poświęć dwie trzy godziny tygodniowo na rozwój swojego projektu. Może to być promocja w social mediach, tworzenie treści czy budowanie landing page'a. Kluczowa jest regularność, nie intensywność. Krok trzeci. Automatyzacja. Zadbaj o to, by system działał bez Twojej codziennej obecności. Newsletter, sklep online, automatyzacja płatności. To wszystko może działać dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, bez Twojego udziału. Co jednak ważne, dochód pasywny w większości przypadków nie oznacza zysku od pierwszego tygodnia. Często potrzeba kilku miesięcy, by osiągnąć pierwsze realne przychody. Podejdź do tematu jak do inwestycji w przyszłość, jednej z najlepszych, jakie możesz sobie zafundować. Podsumowując, niezależność finansowa to cel, który staje się coraz bardziej osiągalny, zwłaszcza jeśli postawisz na mądrze zaplanowane źródła dochodu pasywnego. Jeśli myślisz o własnym e-commerce jako sposobie na automatyczny przychód, platforma Shoper pomoże Ci zbudować sklep, który działa nawet wtedy, gdy Ty odpoczywasz. Oferujemy między innymi pełną automatyzację procesów sprzedażowych, integrację z dostawcami dla dropshippingu, narzędzia do sprzedaży produktów cyfrowych, systemy płatności działające dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, wsparcie w budowaniu Twojego pierwszego pasywnego źródła dochodu oraz wiele, wiele więcej. Czy planujesz sprzedawać produkty fizyczne czy cyfrowe? Shoper dostarczy Ci wszystkich narzędzi potrzebnych do zbudowania prawdziwie pasywnego dochodu. Sprawdź link w opisie i rozpocznij budowanie swojej finansowej niezależności już dziś. A który z pomysłów na dochód pasywny wydaje Ci się najciekawszy? Napisz w komentarzach. Chętnie podyskutujemy. Trzymam więc kciuki za Twój dochód pasywny i życzę Ci powodzenia.